Witajcie ponownie. Na początku od razu powiem, żebyście nie regulowali odbiorników czy też głośności, bo to nic nie da. Niestety taki mam głos, a to efekt choroby, którą przeszedłem. No mam nadzieję, że to już koniec i no, przez to też jak gdyby jest trochę opóźnienie w realizacji kolejnych filmów. Tematów nazbierało się mnóstwo, ale no po prostu nie byłem w stanie tego zrobić. Dzisiejszy film będzie jeszcze trochę krótki. Muszę trochę jeszcze oszczędzać gardło i po prostu mniej mówić. Zapraszam w takim razie na film. Jeśli w waszym warsztacie macie strugnicę tego typu wraz z takim dużym ściskiem przednim, dociskiem, na pewno nieraz denerwowaliście się tym, że dociskanie czy mocowanie materiału z jednej strony tego ścisku no nie jest za bardzo dobre, ponieważ imadło czy ścisk po prostu nam się wanguje i materiał nam się rusza. Nie jest poprawnie zamocowany. Dlatego też, aby temu zapobiec, trzeba włożyć oczywiście drugi materiał po przeciwległej stronie w miarę podobnej grubości i wtedy już jest lepiej, prawda? Ale akurat w tym stole tak jest, że można tutaj sobie tą klapkę włożyć i ona nie spadnie. W innych stołach jeszcze są takie specjalne śruby z jednej lub z drugiej lub z dwóch stron, które przez taką dużą nakrętkę regulującą blokujemy po prostu dociskanie w tym miejscu na pożądaną grubość. Ale ja bym chciał pokazać coś bardziej uniwersalnego i bardzo prostego w budowie, co przyda się tak naprawdę każdemu z tego typu właśnie ściskami. I tutaj właśnie chciałbym pokazać Wam, jak wykonać taki bardzo prosty przyrząd, do którego wykonania będzie potrzebna minimalna ilość narzędzi. Każdy sobie z tym poradzi. To naprawdę bardzo prosta rzecz. Co to będzie? Potrzebne są jakieś kilka klepek, które rozetnę na taki sam wymiar, czyli będą takie paski wąskie.
Wywiercę otwór we wszystkich tych pociętych paskach. Przymocuję śrubą i zrobię z tego taki mały wachlarz. Ale może nie będę już mówił, bo <clears throat> gardło boli, tylko po prostu zacznę pracę i zobaczycie po prostu, co z tego wyjdzie. To co? Tniemy. Zaczynamy cięcie. Powiedzmy tutaj mam zaznaczoną linię. Potrzebuję stop sobie zrobić, żeby wszystkie rzeczy były tej samej długości. Włączamy laser i tnę wszystkie elementy na tą samą szerokość. Czyli mamy pocięte na równy wymiar te klepki. One w sumie po złożeniu powinny dać mi jakieś tam 10 czy 15 cm, zależy, mówię, jaki to materiał sobie mocuje w ściskach tego typu. Tutaj mam 15 cm. Jeszcze jedną klepeczkę trzeba przygotować dłuższą, parę centymetrów dłuższą niż te wszystkie wcześniej ucięte. I teraz wszystkie te klepki będę musiał nawiercić w jednej linii, żeby przez to na wylot przełożyć jakiś pręt gwintowany i je połączyć razem. Czyli teraz wiercimy. Te klepeczki mam wykonane, ucięte na szerokość 3 cm. Tak więc musimy sobie wytrasować środek tej klepki i wytrasować otwór, gdzie będziemy wiercić, czyli 15 mm.
15 w tą, 15 w tą. I mamy zaznaczone miejsce wiercenia. Blokujemy. Oczywiście wszystko będę robił na stopie, żeby za każdym razem nie mierzyć. Dociskam stop i mamy gotowe. Czyli teraz muszę przewiercić wszystkie przygotowane wcześniej klepki. To jedziemy. I również w tej dodatkowej, długiej, też w tym samym miejscu.
I wiercenie zakończone. Etap kolejny to przygotowanie pręta na odpowiednią długość i ucięcie go, żeby związać te wszystkie nasze klepki. Zobaczymy, ile tego jest. Tak, to zaznaczymy sobie, gdzie uciąć. No i żeby nie hałasować, piłka ręczna i tniemy. Dobra, gotowe. Pręt ucięty. Oczywiście tą krawędź cięcia musimy sobie na papierze czy na kamieniu, ale to może później. To co? Próbujemy, czy to nam działa. Podkładka, nakrętka z jednej strony. Przekładamy te wszystkie nasze elementy.
Ostatni. Podkładka, nakrętka i nasz przyrząd gotowy. Tak to wygląda po zmontowaniu. Co dalej? Już pokazuję. Cała zabawa polega na tym, aby ten nasz przyrząd wkładać tutaj na początku imadła ścisku. Tutaj mamy powiedzmy taką grubość. I nasz przyrząd gotowy. Jeśli będziemy potrzebować inną grubość, wybieramy sobie dowolne. Jeśli mamy tyle, bierzemy tyle klapek, ile nam potrzeba, obracamy, wkładamy, czyli tworzymy z tego po prostu dystans o określonej, wybranej przez nas grubości. Po co ta klapka z przodu dłuższa? Chodzi o to, aby, może tutaj wymontuję to, chodzi o to, aby jeśli mamy tą jedną pierwszą klapeczkę z przodu, żeby móc położyć, żeby było większe pole podparcia po prostu na samym falbanku. Też mi się tak wydaje, a naprawdę użyteczna rzecz i przydaje się mi przyrząd tego typu bardzo często. Polecam Wam. Spróbujcie sami. 5 minut i gotowe. A ile nerwów zaoszczędzi przy pracy właśnie z takimi szerokimi ściskami, gdzie jest tylko jedna śruba dociskowa.
I to by był koniec dzisiejszego krótkiego filmu. Mam nadzieję, że się podobało. Banalnie prosta rzecz, banalnie prosta realizacja. Ja naprawdę wziąłem jakieś odpady. Jeśli chcemy na przykład stuningować to i zrobić sobie profesjonalny, fajny przyrząd, można na przykład użyć kilka kolorów drewna o określonej grubości, czyli na przykład 2 mm, 3 mm, 5 mm, grupować to sobie, czy też jeśli mamy jeden materiał, zmierzyć flamaster w rękę i zaznaczyć, że na przykład jeśli połączymy te dwie pierwsze klapki, mamy 10 mm, kolejna na przykład 20 mm i tak dalej, i tak dalej. Wtedy nie musimy mierzyć, porównywać z naszym materiałem, tylko chcemy dystans 15 mm, wybieramy klapki, cyk, wkładamy, gotowe. Świetna sprawa i mam nadzieję, że się Wam to przyda. Ja tego nie wymyśliłem, tak a propos. Znalazłem to kiedyś gdzieś w sieci, ale niestety nie udało mi się znaleźć, <coughs> przepraszam, nie udało mi się znaleźć autora tego projektu, ale chwała mu za to, bo świetna rzecz i bardzo prosta. To co, koniec na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że będę mówił już swoim głosem, a nie jakimś tym skrzeczącym, dziwnym dźwiękiem. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.